Cześć, z tej strony Jane i...
Z tej strony Diana.
Tak, i dzisiaj będziemy nagrywać Brookhaven Genzie z okazji siedmiuset subów.
Jezu, ona nawet nie wie, że ma siedemset sześćdziesiąt siedem subów.
Jak chcecie więcej takiego kontentu, czyli na przykład o jakiejś wybranej grupie influencerów albo jakiejś grupie na YouTubie, która była, to możecie napisać w komentarzu i zostawcie lajka i subskrypcję, jeśli w ogóle może, jeśli w ogóle chcecie. Dobra, przejdźmy do odcinka. Witamy wszystkich z tej strony Genzie i dzisiaj będziemy mieli reakcję na nasz nowy dom. Najpierw przebitki domu. Dobra, wchodzimy pierwszy raz do naszego nowego domu. Chodź, Hania. Ej, Hania, patrz, mamy basen. Hania.
O, nowy basen.
Hania, wszystko dobrze? Ty, zobacz, mamy saunę.
Wow!
Ciekawa mega, co tam jest, nie? Dobra, Hania. Pierwsza wchodzisz? Dobra, ja wejdę.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Ej, ale fajna kuchnia! Ja będę codziennie rano wstawała i robiła nam śniadanka. A tutaj taki duży telewizor i taka fajna kanapa. Słuchaj, jak przyjdzie na przykład świeży, to zobaczę, co nie? Świeży będzie w drugim odcinku i będzie chrzest świeżego, więc zapraszamy. Będzie drugi odcinek, nie wiemy kiedy, ale na pewno. To jest prom, y, reklama znaczy się. Dobra, idziemy na górę? Dobra, le- lecimy.
Oczywiście.
O mega komputer! Ej, fajnie. Dobra, mega fajnie. O, kominek, spoko. Jak będzie zima, to będzie super. Ej, ja zaklepuję tą sypialnię. I'm sorry. Obviously. A tutaj jest toalet. Tu jest toalet. No, balkonik. I tu będzie, w ogóle mam swoją własną toaletę i mam nawet safe, dobra? I teraz znajdź sobie łazie-, znajdź sobie pokój, bo tu jest dużo pokoi i, i jak będzie więcej osób z nami, a na pewno będzie więcej osób w part dwa tego czegoś, to zobaczycie. Który wolisz? Ten? A to jest łazienka. <laughs> To masz ten pokój.
Tak, tak.
Dobra, super. Ym, teraz ym, możemy iść na jakieś zakupy do żarcia, bo nie mamy nic w lodówce ogólnie.
Um, dobra.
Lecimy.
Czekaj, czekaj, ja tylko coś nagram.
Okej, dobra. To ja pójdę y, odpalić samochód. Dobra, ej, y, Hania, ja już mam samochód. Nagrywasz coś? Poczekam na ciebie. Poczekam na,
Już idę, już idę.
poczekam na ciebie na dole przy samochodzie. Dobra, ej, Hania, wskakuj. Puszczę nam piosenkę z naszej, z na, nasze nuty nam puszczę, którą wezmę, puszczę pląs, okej? Będzie fajnie. Okej?
Okej.
Dobra.
Ruszam w flow całą noc, szkoda czasu na sen. Nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień. Dziś tańczę non stop, to jedyne co wiem. I nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień, więc ruszam.
Dobra, dojechałyśmy. Dobra, wysiadaj, Haniula. Pójdziemy kupić yy, jedzonko dla, dla nas do lodówki, bo tam nic nie ma. Ej, kupię Doritosy, na przydadzą się na imprezę powitalną. Weź drugi koszyk. Ej, nie, Hania. Weź drugi koszyk <laughs> i kup y, to co samo co ja, będziemy miały po, po dwa. Hania, co my tutaj robimy w tym sklepie? Będziemy miały po prostu po dwie rzeczy. Oj. <laughs> Hania. Dobra.
Ja, ja nie wiem, jak to się dzieje.
Dobra, kupię pizzę i kupię na pewno jakieś owocki, bo owocki zawsze najważniejsze, żeby kupić. Mm. Kup, dobra, owocki kupiłam, kupię kolę dla świeżego, bo i jakiś napój energetyczny. Ej, kupić mleko, żeby świeży nie wrócił z mlekiem. Dobra, kupię. Wodę też kupię. I tak to wszystko idzie na fakturę do pana Karola Wiśniewskiego. Ehem. A dobra, lody ekipy jeszcze kupię. Karol, Karol powie, że kupujemy produkty, które mamy w domu. Dobra, y, ej, na fakturę wszystko bierzemy. Nie, nie wydawaj swojego hajsu na to, na fakturkę. Do Friza. Friz zapłaci. Dobra, fakturka. Dziękuję. Wyszło pięćset złotych, ale mało. Dobra. Y, to idziemy do samochodu i wejdziemy jeszcze do Starbucksa, co nie?
Pakuję.
Nie, chyba raczej nie.
Dobra, pakuję za...
Nie muszę pytać o plany na dzisiaj, wszystko wiem, na pewno nie będzie stypa. Pewnie u ciebie dziś spokój i cisza, więc niestety to trochę lipa. Płynie muzyka jak krew, wdech, bas nie uderza z głośnika jak sierp. Prawy, lewy, leć, na polu walki nie znikam, nie. Ruszam w pląs, patrzę na ludzi, którzy tutaj są. I mogę ci powtórzyć, że nie muszę pytać, wszystko się kręci tak jak po orbitach. W nocy tak mocno tańczymy przy bitach, świt na parkiecie zdążymy przywitać, ej.
Znam przepis na punch, tak jak znam przepis na plon. Nieważne czy klub, czy dom, no bo zawsze trzymam pion. Dobrzy ludzie przy nas są, widać to i la vida loca. Robię to nie na pokaz, jak w mojej szklance koktajl spontan. To jest najlepsza forma, gdy atmosfera dobra, nie żadna melancholia. Taktyka niezawodna, taniec do wschodu słońca, to już ostatnia prosta. Jak Patryk, zostaję do końca. Tańczę, po to chyba jest ten parkiet. Problemami się nie martwię, no bo dzisiaj są nieważne, więc zobacz jak tańczę. To mój plan, a nie plan B. Trochę jak Jordan Love Robię to póki nie padnę, zawsze. Zanim powitam wschód, biodra prowadzę w ruch. Tańczę do utraty tchu, rano nie czuję nóg. Ty chyba zgubiłeś krok, widać, że trochę masz dość. Weź lepiej odejdź na bok, bo ruszam w pląs, ruszam w pląs. Całą noc, szkoda czasu na sen. Nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień. Dziś tańczę non stop, to jedyne co wiem. I nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień.
Wezmę, wyciągnę zakupy. Okej, wyciągnęłam i idziemy do domku. Ej, otwórz, bo ty masz drzwi, klucze. Dobra. Okej, i ja może mam pomysł. Ty idź do swojego pokoju, a ja zrobię obiad. Obiad, kola- obiad, kolacja. Dobra.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Robimy obiadek. Przygotowywuję teraz obiadu. Dobra. Ym, Hania? Hania. Twój obiad.
O, dzięki.
Weź, czekaj. Ja sobie wezmę swój i sobie zjem. Dziękujemy za oglądanie, ale już ym, kończymy na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku z tej serii. Bye, bye!